Cześć, witajcie z tej strony Olgierd. Ja już dzisiaj wrzuciłem jeden filmik, ale wrzucę drugi z, uwaga, uwaga, Sons of the Forest na trybie hardcore, czyli jak zginę, to nie będę mógł już odzyskać świata, więc zobaczymy, czy mi się uda przejść i pokażę wam cutscenkę, bo czemu by nie. Ja sam przeszedłem e, na dwóch chyba światach swoich, e, tak, na dwóch światach sam przeszedłem e, Sons of the Forest, ale zobaczymy. Tam jest ponton, na którym jest pierwsza broń grywalna, czyli pistolet. Tam sobie dzisiaj mam nadzieję, że się zespawnuje na plaży, to jest moim zdaniem najlepszy spawn, ale zobaczymy. Cutscenkę możecie sobie pominąć tam, ale ja wam pokażę na wszelki wypadek, jakbyście chcieli. To jest Patton. Dobra, mamy ją uratować. To jest missus Patton. Mamy też uratować. A to jest dziewczyna. Zobaczycie, co się z nią będzie działo w grze, bo jest taka szansa, że ją oswoimy. Oswoimy, no dobra. Sami zobaczycie. No i co? Zaczynajmy. O nie, o nie, o nie. Błagam, błagam, nie, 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 tylko nie góry. Tylko nie góry. Tylko nie góry, tylko nie góry, tylko nie góry. Czemu w górach? Czemu? Albo nie w górach? W sumie nie wiem, gdzie się zespawniłem. Nie, w górach, sto procent. Tak, tam jest spawn w górach. Okej. Nie, ale że... Czemu w górach? No nie chce mi się tak szczerze robić kolejnego świata.
Now, who invited you here?
Zobaczmy, co tym razem spotka na najgorszym spawnie na ca- całej grze.
Powiedzieć wam, czemu góry są najgorszym spawnem, bo nie ma tutaj blisko żadnej dobrej broni. Na przykład, nie wiem, e, na, na plaży jest blisko akwalung i taser. Czyli Zeus, tak zwany. I na dodatek blisko jest pistolet. Tutaj nie ma niczego oprócz tam. Tam gdzieś jest e, tylko ten e, otwieracz do puszek, który nawet, który jest przy każdym spawnie dosłownie. To jest chyba najgorszy spawn, na który mogliśmy trafić, ale nie powinno być po pierwsze lagów, więc też tam nie powinno być zbytnio. Kelvin, witam cię przyjacielu, zaraz cię uratuję, tylko czekaj. Mhm. Amunicja do shotguna. Hmm. Dobra, Kelvin. Weź się uspokój, zaraz cię ratuję. Dobra. Mój kolega gra w Sonsa, ale nie będziemy grać. Czekajcie. Znajomi Dorian. Brian, już jestem. The Foresta może kiedy indziej nagram z moim kolegą, ale wreszcie uratujmy wreszcie tego Kelvina, Kelvina, bo on nas będzie tutaj nękać. Jeśli mi, jeśli mi skopiesz jakiś domek na drzewie, własnoręcznie cię wysadzę dynamitem. Od razu ci mówię, Kelvin. No dobra. Kelvin, weź już ogarnij łapetynę. Chodźmy. Podążaj za mną oczywiście. Nie został w tym dziurce.
Jak ktoś, po pierwsze subskrybujcie, po drugie, jak ktoś chce sobie zagrać. Mi się znudził normalny Sons of the Forest, to stworzyłem, uwaga, uwaga, serwer roleplay z pracą, z sklepem z, na bronię, czyli możesz dosłownie sobie kupić bronię. Nie wiem, może być myśliwym, górnikiem, i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. Mój kolega potrzebuje drugiego rybaka, bo mam takiego kolegę, który się nazywa dosłownie ogólnie, który się nazywa dosłownie e, e, wędkarz i po prostu potrzebuje przyjaciela do, do oczywiście tratwy dwuosobowej. Nowy sejwik, no i pyk. No, nie wiem, to będzie taka miniseria na kanale poza Subnautiką oczywiście, ale mam nadzieję, że nam się uda coś tutaj ogarnąć fajnego. Więc piszcie i już zaczynajmy tak naprawdę grać. Piwko. O, mój dziadek ma papugę, która mówi piwko diabelski wynalazek. Yy, yy, głosem dziadka. Hm. Śmieszne. Dobra. Nie. Czekaj. Czemu? Lighter. A, bo to było tego. Spokojnie, to nie jest jeszcze żadna notatka. Spróbuję też na tym świecie, znaczy nie obiecuję, czy, że mi się uda, ale spróbuję oczywiście zdobyć wszystkie e, notatki i zrobić z wami osiągnięcie. Nie będę używać, e, od razu mówię, e, specjalnej, e, specjalnej aplikacji do właśnie, to ci pokazuję, gdzie jest wszystko na mapie Sonsa, bo ja ją mam, bo wiecie, jakbym zapomniał, gdzie co jest, ale tak ogólnie to jej nie używam. Kurlik. Po co mam kurlik?
E, tryb hardcore zmienia się to, że można umrzeć od jedzenia i picia. I, uwaga, uwaga, też da się umrzeć niestety od takiego czegoś. Czy ja nie mam... Czy mi nie dali naprawdę na początek tabletek? Ale zdzierstwo. Już obejdzie się bez nich. Mam nadzieję, że nam się w ogóle uda na tym... Opa, na tym świecie przejść Sonsa, bo tym zejściem nie schodzimy. Ewidentnie. Nie wiem, czy ktoś z was wie i zna się na Sons of the Forestie, ale nie chciałbym się przechwalać, ale przeszedłem dwa razy Sonsa i w jeden dzień wkułem na pamięć całą mapę. Więc no, można by tak powiedzieć, że jestem w miarę dobry. Hopa, hopa. Kelvin, idziesz? No tak, bo Kelvin nie umie oczywiście pływać. Chyba nieważne, jak on zejdzie. Jakiś, jakąś drogą okrężną gdzieś. Nie, tędy nie schodzimy. Ej, no i teraz jak zejść? Dobra, kliczek. O. Protip, jak będziecie e, chce, chcieli zeskoczyć z dużej wysokości, to polecam się trzymać po prostu ściany, to wtedy nie dostaniecie full damage. Bo gra uzna najmniejsze piksele dosłownie jako grunt. Więc spoko moim zdaniem. Mapa. No, mamy blisko e, jaskinię z łopatą, która nam jest dosłownie potrzebna, więc nie wiem. Ja potrzebuję najbardziej iść po latarkę po pierwsze. Iść po latarkę. Po drugie, nie wiem, czy też mówiłem, ale subskrybujcie, dzwoneczkujcie, dawajcie łapki w górę, bo lubię łapki w górę. Nie lubię też łapek w dół, bo chciałbym rozwijać swój kanał i po prostu chyba każdy wie, o co mi chodzi.
Oczywiście z tego jakże pięknego świata stworzymy coś dużego, obiecuję nawet. Ale jak na razie to będzie... Kelvin? Czy to ty? Ta, to Kelvin. Przestraszyłem się Kelvina. A nie, to akurat błotniak, ale... Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie umrę od błotniaka, bo było wtedy śmiesznie. Kelvin, chodź, bo błotniak cię, bo błotniak cię zaraz zje. Idziemy po e, ulepszoną siekierę, po e, latarkę i po trochę piłkę. Tylko diabelski wynalazek. Już tam jest mój ulubiony. Tu. Gdzie to było? Tam to... To było... To było tak dokładnie tak, dobra. Niezbyt już pamiętam to... Okej, dodali jakiś dźwięk, ale to bardzo wkurza. Przynajmniej ci mówię, że jesteś blisko. A teraz cicho, błagam. Gro! Cicho! Nie! Nie zeskakuj, bo tutaj akurat nie ma tego. Nie da się tutaj zrobić tego, tego tylko tutaj trzeba zejść normalnie. Więc postaci nie zeskakuj, powiedziałem. Tutaj możesz. Tutaj jak Kelvina nie mówiłem. Jezus, jak ja nie cierpię tego dźwięku. To jest chyba najgorszy dźwięk, który w ogóle... On co się w ogóle powiesił o Kamil. Coś nowego. No, dziękuję wreszcie. No, cicho bądź. Już jesteś cicho. Teraz nie wiem, czy coś... Nie, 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 tam jest... Poprowadzę was, pokażę wam wszystko. Ja jestem tutaj prosem. Z tego miejsca nie skaczemy, chyba że robicie tak. Już tutaj jesteście, tutaj też robicie tak na wszelki wypadek, jakby coś dziwnego się stało. Gin. Cicho! Ta flara mi laguje cały komputer, ja tego nie cierpię w ogóle. Jest totalnie wkurzające. O, mam tabs przynajmniej. Nie oberwałem.
Już się bałem, że to jest błotniak jakiś, który przyszedł i wreszcie zabił. Powiedział sobie, a dobra, niech będzie miał krótką rozgrywkę. <laughs> Śmiesznie by było. Ej, ptaszek, ptaszek. Jest jakie lagi mam przy tym. Nie wiedziałem, że w ogóle mogę mieć takie lagi. Tutaj powiem szczerze, albo gdzieś flara jeszcze tutaj jest zarejestrowana. Dawajcie mi wszystko. Ała, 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 ała. Ała, dawaj mi to. Mam granat. Ała. Nie mam żadnych małych kamieni. Smutek. Małe kamyczki, małe kamyczki, małe, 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 małe. To nie jest mały kamyczek. Tylko spróbuję jakiś błotniak. Tutaj przy, podejdzie, to będzie miał przyjemne ciało. No cóż. Ludzie żyją i ludzie nie żyją. Mogą umrzeć od starości, ale nie, też nie muszą umrzeć od starości. Mogą też od czegoś innego. A my robimy papa całemu temu, e, całemu temu obozowisku. Nie trafiłem. Ewidentnie. Nie chciałbym zginąć. Oj, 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 Kelvin, odsuń się. Kelvin, bo zrobisz boom z tym. Ty no co za... Widzieliście to? On zrobił z tym backflip, backflipa. Co jest? Lol. Robimy boom. Nie trafiłem znowu, dobra, walić. Fotowoltaika. <laughs> Weźcie odejść od tego czegoś, co wkurza każdego, tego, tego, tego. Tak, spokojnie. Czy iść na początek po pistolet linowy, bo nic nam jest potrzebne, ale nie aż tak bardzo. Ach, hmm. To co, idziemy tam, bo tam jest pistolet linowy, tak dokładnie. Tam też jest pałka rozgrzeszałka. Elektryczna oczywiście, o czym, o czym myślicie, o czym myśleliście. Mhm. Och, jak ja lubię tą grę.
Tylko spróbuj, spróbuj gno, gnomie. Największy. Niech ktoś tylko podejdzie, to dostanie moją... Moim... Moją siekierką. Siekierka, siekierka, siekierka. Fajna siekierka. Siekierka, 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 siekierka. Aaaa. Nie wiem, czy zrobię z tego streama, czy nie. Zobaczymy jeszcze. Ale na razie o tym nie myślmy. No i tak, i tak na razie muszę podłączyć tamtą. Jeszcze będę musiał się dzisiaj zająć wszystkim. Montować filmiki. O, witam. Tylko spróbuj, tylko spróbuj. Tylko spróbuj, a posmakujesz mojej siekiery zresztą. No. Do widzenia. Wyjaśniony chłop. No, kolejny. Idiotie. Weź się lepiej umyj, a nie. Tylko spróbuj. Widzę cię. Widzę cię. Nie podskakuj mi to. Czekam, aż będę miał broń palną i go po prostu wyjaśnię jednym strzałem. Niech tylko spróbuje podejść. To typ dostanie. Wyjaśniony jednym strzałem zostanie. Tylko spróbujcie. Czy ty mi uderzyłeś Kelvina teraz? Czy ty chcia... Czy ty, czy ty rzuciłeś kamieniem w Kelvina, śmierdzielu? Czy ty, czy ty rzuciłeś kamieniem w Kelvina? No, Kelvin, chodź tu. Wywalaj! Wywalaj, powiedziałem. Nie cierpię ich. Ja, ja ich nie cierpię. Mam nadzieję, że Kelvin... Czy on jakoś tutaj wszedł? Dobra. Bo jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby jakiś... Ten, jakiś... Yy, Moglibyście się utkać tam. Dziękuję. Tutaj przyszedłem po wybijarkę do... Tą lepszą do tego. Zaraz już stąd będziemy iść, więc... Tylko tutaj bierzemy... Nie, spokojnie, tutaj nie ma żadnych... O, tutaj jeszcze nie wiem. Dziwne.
Drugie wyjście w dziwnym miejscu, ale... Dziwne, że się dopiero teraz o, dowiaduję o takich, o, to, o takich miejscach. Że je dodali, bo wcześniej nie, nie, nie pamiętam, że było takie coś. I jest. Ogólnie e, kilka dni temu, nie, znaczy nie wiem w sumie ile dokładnie dni temu, e, była aktualizacja, która dodaje e, trapy. Dlatego w moim świecie tutaj już się pojawiły e, pomosty. Gdzie jesteś, Kelvin? Zginąłeś właśnie? Nie, nie zginąłeś się sobie. A, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Nie o tym. Nie, nie o tym. Nie, nie o tym. E, o jednej ważnej rzeczy. No, moje ciało. Przestań ciało. O jednej ważnej rzeczy, czyli tapsy. Duże piwo. Duże piwo. Otwórz. Co będzie w Mystery Boxie? Się. O, mouse. A zjem se. Czekaj, to był zgniły mouse? Czy suszony? A, nie wiem. Suszony. Zjedz. Zjem se. Czemu nie? Ciekawe, czy kiedyś w ogóle dodadzą wersję, że można pić alkohol w tej grze. Hmm. Ciekawe. Ja w sumie nie wiem, o czym ja gadam tak szczerze. I... To było tam czy tu? Nie no, obstawiam, że tu, ale chyba nie wiem. Nie, nie wiem, nie pamiętam. Mam nadzieję, że tu nie, tutaj chyba będzie tam. Tutaj chyba będzie wejście do... No nie wiem, okaże się później. Nie, to jest z... To jest z... Tym, bo pamiętam to, tutaj zawsze utykałem wózkiem golfowym. Jak jechałem do bunkru, który jest gdzieś tutaj blisko, to tutaj zawsze utykałem wózkiem golfowym. Śmieszne czasy. Eee. A właśnie. Ten bunkier był, w sumie nie pamiętam gdzie. No, po prostu był gdzieś tutaj. Gdzieś przy tym jeziorku. Szop, pracz! Chodź tu, chodź tu, mały szczur. Wracaj. Szop, pracz. Mały szczur. Lol.
W tym odcinku tylko dojdziemy do... Oczywiście... Tak, to ewidentnie cool. Chyba. Nie wiem. W tym odcinku tylko dojdziemy do przejścia tej oto jaskini. Albo wiecie co? Zgadnijcie. Musicie poczekać na kolejny odcinek. Dopiero wtedy tam wejdę. Na dwadzieścia łapek. Pokażę wam, jak pod tym filmem, dokładnie pod tym ma być dwadzieścia łapek. Wtedy pokażę wam krok po kroku, jak przejść tą jaskinię. Bez umierania. Umówmy się tak. Okej? No. Mam nadzieję, że okej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.